Ale ty jesteś partnerem dla swojego 5-letniego syna, czy raczej jesteś takim troszkę zdystansowanym, srogim egzekutorem swoich poleceń?
No nie, ja jestem, kurde, słuchaj, no co ci będę cię oszukiwał, ja jestem takim, no ja spełniam chyba swoje marzenia z moim synem, no, czyli ja jestem po prostu jego najlepszym <laughs> kolegą.
Czyli? <laughs> Czyli na czym to polega? Mówi, tata, buciczki.
No, nie, buciczki nie, to on taki nie jest, trochę nie, to tu stawiam granicę, to raczej mamusia jest taka, żeby za niego życie przeżyła i po prostu cały czas nosek nie. Tutaj ja akurat jestem twardy, ale wygłupiam się z nim, robię co, no bawię się z nim, szaleję, wywracamy się, no robimy najróżniejsze rzeczy, takie jak ja chciałbym, żeby ze mną rodzice robili, a
Ale nie wie, a wiesz o tym, że stawianie granic daje dziecku poczucie miłości?
tak, dlatego też ja nie ukrywam, że chodzę na terapię.
Bezpieczeństwa.
Nie mam przykładu z domu, nie jestem ekspertem bycia rodzicem. Jedyne co to wiem i to chciałem powiedzieć, że to co moi rodzice mi dali, mimo tego ciężkiego związku, mimo tej ciężkiej sytuacji, mój ojciec jako mężczyzna zawsze potrafił mi powiedzieć, że mnie kocha. I to jest coś niesamowitego, bo wiem, że 90% moich kolegów nigdy nie usłyszało takich słów z ust swojego ojca. Ja to zawsze od niego słyszałem i zawsze go kochałem i zawsze o niego walczyłem, co zresztą...
Ale ja pamiętam, że twoja mama potrafiła ci powiedzieć, Miśku, będziesz wielki.
Tak, to prawda. Moja mama, <laughs> mimo że, kurczę, miałem pały od góry do dołu i w ogóle wyrzucali mnie z liceum, z każdego liceum, do którego trafiałem, to chodziłem po korytarzu i mówiłem, mamo, jestem wielki. A mój ojciec wychodził i mówi tak, ale w czym ty jesteś wielki? Powiedz mi, pały od góry do dołu, no to w czym jesteś wielki? I moja mama mówiła, nie słuchaj tego starego wariata, i tak jesteś wielki. I to też mi jakby zaszczepiła coś w tym moim niskim poczuciu i złudnym poczuciu wartości, które se pompowałem, że jednak jestem coś wart, że coś osiągnę.